Usypianie i oswajanie. Znaczy usypianie, łapanie w siatę i zabijanie jeszcze tego. Dinków przy nich.
Ja mogę zabijać coś tam.
Dobra, ja sobie biorę już łuk.
Bo ja nawet łuku nie mam, także...
Zmieniamy strzały na usypiające.
Ja mogę szczylać.
W oponę.
Mhm.
Another journal entry from the ship's database. Huh. Wonder who left this one.
dziewiętnaście odłamków na jedną strzałę idzie.
Oh, you absolutely have to round up those nearby baby Maewings for,
Aha, to nas nie przenosi, tak?
Nie, to jest na...
you know, zootechnical reasons.
tam.
Ale tam trzeba zapierdalać.
Baby platypuses are kittles, and flying squirrels have kits.
No trzeba.
Maybe we call these kittles.
No i jestem.
Huh, will you look at that?
No i teraz ślady.
Aha. Aha. By jeszcze ten spyglass kurwa działał.
No właśnie, bo mi Spyglass też nie działa.
Hmm. Mi raczej też nie działa.
To ja to pierdolę.
Ale mam ślady.
Pierdolę to panowie.
O kurwa, o ten A, G.
<laughs> No mówię, ja to pierdolę panowie.
Aha, ten gigę se odpalił.
No co? Co, co, co będę ten się tu pierdolił?
Found them. Try to round up as many as you can.
O. I to, co, to trzeba zabijać, czy to trzeba...
Nie, usypiać.
To, to, to trzeba usypiać i łapać w siatę, ale tam dinki, które biją ich, trzeba...
Dobra, to schowam tego gigę, bo on zeżre wszystko na raz.
Kurwa, jak to usypiać, jak to lata?
No to lata, lata.
Ja pierdolę.
Um, there's no dead or alive option.
Ups. Chyba Mawiga odjebałem.
No chyba tak. Dobra, dajcie mi łuk.
Ty, jakie one szybkie są. Ja pierdolę. To to za jakie misje wymyślił.
Ale go trzeba najpierw uspać, nie?
Tak.
No, po prawej stronie masz pasek. Jak masz zielony, to już łapiesz go w siatę.
Nice work. I'll set this one aside for
Tylko ja nie wiem, który to jest
Gdzie mi
analysis.
Małing ani ten.
lecisz?
<laughs>
Co?
O, wywaliło go.
Nie wiem, który to jest.
Dobra, tu jest jakiś z torporem nabitym. Siatę go.
A ten torpor to sam im wchodzi, kurwa, czy co?
Nice work. I'll set this one aside for analysis.
No masz po prawej zielone paski, jakim zajebiesz z usypiaczki, to...
A.
Najpierw musisz ze swojej usypiaczki im jebnąć.
No nie mam, kurwa.
Nice work. I'll set this one aside for analysis.
Jestem nieprzygotowany do misji.
Kurwa, jeszcze mi zlagowało, no ja pier...
To jest to, że oni latają. Siatą.
Jest od chuja czasu generalnie na to, ale... Wkurwiające to jest.
Bulldogi się lepiej robi, przynajmniej one tak nie latają. Sceli w niego, jak tak biega.
Nice work. I'll set this one aside for analysis.
Mogę mu też przyjebać.
Nice work. I'll set this one aside for analysis.
Jak ten, to niech on usypia, a ty z siaty wal do nich.
No ale wiem, nie, nie wiem nawet, gdzie on jest.
Slow down. I should scan this.
Dobra.
Kurwa, następny, dobra.
A już leciałem do niego, żeby go złapać.
To jest. Ja też. Kolejne ślady.
Looks like you've picked up a trail.
Tam są gdzieś. Last found track.
Okej, jam jest.
No, tu są.
Jam jest. Czekaj, Kigeła.
Tak, tylko polecieli w drugą stronę. Hmm.
Kigeła wpuszczamy, cyk. I go, go, go. To chociaż jakoś te ślady widać, kurwa. Nie to co na jedynce.
Najlepiej w nocy widać.
A to prawda, prawda, no.
Found him. Try to round up as many.
Jeszcze w wodzie chuje są. Ja pierdolę. O kurwa, wilki.
Dobra. Zabij, co za problem. Coś mnie gryzie.
Nie, to wszystko w wodzie lata.
Nice work. I'll set this one aside for analysis.
Czy Spyglass nie działa, kurwa? <laughs>
O.
Złapany.
Co tu płynie, kurwa? To był Mawing?
No jeszcze są dwa do złapania.
To tylko te podświetlone się liczą.
To.
Te.
Aha.
Jak on szybko pływa.
No. Nie gryź go. Cezar.
Trzeba złapać, a nie ugryźć.
Jebany jak...
Przecież ja go na teku nie mogę dogonić pod wodą.
Musi się uspokoić, bydlak.
Czekaj, zaraz się zablokował, już go złapałem w siatę. Jeszcze
I'll set this
A może.
jeden.
one aside for analysis.
Ten siedzi pod wodą, a ja się topię. Dobra, siata. Spać.
Nice work. I'll set this one aside for analysis.
Uff.
Commencing.
Gamma zrobiona, tak?
Dobra.
I found something.
No, zaliczone. No, zaliczone, tak.
So cute and so useful.
Ty, moja pierwsza misja zaliczona.
This data.